Jej! Dobra. Znalazłem miejsce. Wreszcie. Zrobiłem sobie dodatkowe dwie łopaty żelazne. Wcześniej mi nie wystarczyła jedna. No to tylko to wykoszę i znowu się widzimy. Kur. Dobra, muszę pamiętać. Dobra. No już reszta. Fuck. No widzę. No i dobrze zrobiłem. Znowu. Dobra, i teraz wszystko tu wykopać. O rany. Kurde. Właśnie jeszcze tylko sprawdzę, że wszystko jest perfektum. Co tu robisz? Co tu robisz, kołczak? Chcesz wyjść? Proszę, wyłaź. Wyłaź! No. <laughs> To było fajne. Boże, ile węgla. Mam nadzieję, że to ma jeszcze drugą warstwę. <laughs> I trzecią. I wtedy będzie już fajnie. Już się jedna rozwaliła, a my kopiemy dalej. Małe kuciaki słychać. Jak się wsłuchacie. Spoko zdanie. Tu ma być ten dynks. No, i jest wszystko. Co jest?
No i jak już to wszystko macie, no to walicie tu. No rany. Najpierw to ja muszę sobie sam zrobić nieskończone źródełko. Bo inaczej będzie kipsko. No. Słychać. Kurde. Dobra. I trzeba do wszystkiego tutaj walnąć. Do wszystkich tych otworów. <laughs> No. I ostatni. I wszystko jest git z malina. Widać? Wszystko schodzi do tego punkciku. Tylko tu akurat w tym nie widać. Tak się jakoś dziwnie zrobiło. Ale to naprawdę działa. Znaczy nie działa, to znaczy, że coś źle zrobiliście. To możliwe, że ja też <laughs> zrobiłem. Kurde. Kurde. What the... O, widzicie? Wszystko pod ten dynks leci. I potem można z tym zrobić różne fajne obudowy. No. I już prawie wszystko jest gotowe. No, i wszystko jest gotowe. Jak chcecie, to możecie to obudować, co ja teraz zrobię. No i będę chyba kończył odcinek. W tym odcinku nie będziemy robić raczej tego muru, początków muru. Nie, nie będzie fajnie. No. I właśnie na taką farmę trzeba znaleźć odpowiednie miejsce. Bo no właśnie jak się woda tak dziwacznie rozlewała. Jak mi. Dobra. Jajko, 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 musi być. Już noc! Kurde. Dobrze, że ja dalej jestem na peaceful, czyli pokojowy. Z polskiego.
Z tym coś muszę zrobić. W ogóle czemu to mi się tak psuje dziwacznie? Pewnie jest bez... Napiszcie mi, czemu to samo się tak... No jakby się nie zaorało, tak się robi. Napiszcie, proszę. Jeżeli to oglądacie. To też jest szczegół. A, już wreszcie udało mi się ogarnąć, o co chodzi z miksturami. No i tu mi się tak nie niszczy. Pewnie od wody. Bo wody nie ma. No. I jedyna rzecz, którą musicie mieć, żeby to zebrać, to tutaj trzeba walnąć trochę wody. No i żeby to wszystko podmyło i wszystko leci tutaj i pod ten dynks. W następnym odcinku zrobimy na pewno mury. Możliwe, że pozwiedzamy i zrobimy mechanizm, żeby to wszystko spływało do mojej chaty. Ale nie wiem, czy to się uda. Do mojej chaty. Wow. Shit. No. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami teraz żegnam i do następnego odcinka. Cześć!